Pamiętam mniej więcej, jak zaczynałem rok temu i ta koszula wręcz się nie dopinała. A teraz jest luźniutka i wcale nie dlatego, że od tego czasu jakoś się rozciągnęła. Nie, to ja się zmniejszyłem. Dzień dobry. A tak zapytam przy okazji. Serniczka?
Jarema! NaJaremu ty! NaJaremu!
Moja żona ostatnio pytała, czy będę jadł to na wizji, ale stwierdziłem, że nie. Chociaż są przecież te japońskie kanały bardzo popularne, że jakby twórca je, a po drugiej stronie ci, którzy nie mają towarzystwa do talerza, to właśnie oglądają to w internecie i mają takie wirtualne towarzystwo. Ale to nie jest taki kanał. Dzień dobry. Co ciekawe, jeżeli chodzi o ten sernik, zrobiłem go własnoręcznie i wrzuciłem zdjęcie do internetu i uzyskało więcej lajków, a na pewno więcej komentarzy niż kolega, który wrzucił zdjęcie swojego psa. A to znaczy, że albo mam lepszych znajomych na Facebooku, albo faktycznie ten sernik robi taką karierę. Natomiast nie jest absolutnie, to nie jest program o tym, że będziemy uczyć się robić sernik. Nawet nie będzie o tym, że ten sernik jest fit, bo nie jest. Dwie kostki masła do tego zużyłem, szklankę cukru. W sumie to wyszły dwie foremki. Strasznie dużo tego sernika wyszło, trzeba go zaraz zjeść, ale jest naprawdę niezły, bo jest z rodzynkami i żurawiną na czekoladowym spodzie. I teraz w internecie cała jest afera. No drama się po prostu rozegrała. Czy sernik powinien być z rodzynkami, czy bez? I jaki jest lepszy? Więc ten jest taką nutą pomarańczy na czekoladowym spodzie z rodzynkami i żurawiną, bo ja innego sernika jak z rodzynkami nie uznaję. Jestem ciekaw Państwa opinii. Z rodzynkami, żurawiną czy bez? Jaki powinien być sernik? A dzisiaj będzie o najgorszym jedzeniu, jakie mnie spotkało. Może Państwo również mają podobne odczucia, może nie. To zapraszam do dyskusji. Przy okazji chciałbym zaznaczyć, że oprócz tego, że jestem na Facebooku, ale to tak naprawdę okazjonalnie, tylko kiedy pojawia się nowy odcinek, natomiast cały czas można nawiązać ze mną kontakt poprzez komentarze na YouTubie, ale również ponieważ faktycznie zgadzam się z tym, że więcej do Państwa mówię niż pokazuję, bo cóż to można pokazywać, cały czas skakanie na skakance czy siedzenie w domu, więc również to jest w wersji podcastowej na Spotify'u. Wszystkie linki, wszystko macie w opisie, więc do tego zapraszam. No i oczywiście subskrybujcie ten kanał, ponieważ ja jako amator, amator kucharz, amator sportu, amator internetu chcę Państwu pokazać, że można zrzucić 10 kg, jeżeli bardzo się chce, jeżeli trochę się poćwiczy, jeżeli trochę zmieni się swoją dietę i można nawet nie rezygnować z takiego sernika na dwóch kostkach masła. Oczywiście, jeżeli nie jest to podstawa naszej diety, ale o tym już za chwilę. Miało być o najgorszym jedzeniu. Ja nie wiem, czy najgorszym, natomiast w momencie, kiedy przyglądamy się kuchni tej naszej, mówię polskiej, ale tej w takim domowym wykonaniu, to nie ukrywam, że Ta kuchnia była zawsze bardzo sycąca i bardzo tłusta. Moja babcia jak przygotowywała schabowe, to były najlepsze schabowe na świecie. Natomiast tego masła tam do tej panierki, ile tego szło, to aż nawet nie chcę zgadywać. Mój ojciec na przykład jest mistrzem, jeżeli chodzi o bigos, czy o wszelkiego rodzaju smażone potrawy. Teraz z kolei specjalizuje się w drożdżowych ciastach i chlebach i wszystkim tym. To wszystko jest absolutnie bez liczenia jakichkolwiek kalorii. Nikt tam nie liczy kalorii. Ważne, żeby to było chrupiące, złociste, mięciutkie, wysmażone i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim, żeby było smaczne. Natomiast nikt absolutnie nie sprawdza, czy to jest fit, czy to jest zdrowe, ile to ma kalorii. Wszelkiego rodzaju produkty to są produkty, które są sezonowe, tu, teraz dostępne. Nikt nie poszukuje azjatyckich dodatków, nikt nie poszukuje amerykańskich przypraw, nikt nie szuka różowej soli. Nie, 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 nie. To są wszystko rzeczy typu schabowy z panierką, czy schabowy w panierce, do tego kapusta, do tego ziemniaki, <laughs> jakieś kiełbasy z cebulą i tak dalej. Więc nie ma tu absolutnie żadnych wyszukanych potraw. Faktem jest, że my też tej kuchni za bardzo nie znamy, a to jest tak, że moje pokolenie je to, czego nauczyli ich rodzice, a z kolei to młodsze pokolenie, następne po mnie, będzie patrzeć na to, co ja robię, ale jednocześnie też stosować własne techniki. Faktem jest, że podejście do gotowania, do kuchni absolutnie się zmieniło. Za moich czasów gotowała moja mama, a przede wszystkim moja babcia. Mój ojciec też pojawiał się w kuchni, natomiast sporadycznie. Teraz to się chyba wszystko powywracało, to znaczy z jednej strony odnoszę takie wrażenie, że wszyscy gotują, to znaczy każdy z osobna przygotowuje dla siebie posiłek, albo teraz są pudełka, te pudełka zresztą są od dawna, więc to żadna nowość i nie ma sensu się temu jakoś tam bardziej przyglądać. Ale faktem jest, że pojawiło się mnóstwo programów kulinarnych i to takich z wyższej półki, że facet gotujący to jest norma, to nie jest nic jakiegoś takiego nadzwyczajnego. Mało tego, szefowie kuchni, wielkim fanem jestem Chef's Table ze względu na historię, ale również to, jakiego rodzaju jest tam pokazywane jedzenie. Więc to absolutnie się wszystko zmienia. To już nie jest kiełbasa w cebuli na patelni smażonej i tak dalej. To są naprawdę wręcz rarytasy, ale jednocześnie rzeczy, które kiedyś w naszej kuchni funkcjonowały, potem zostały wyparte przez rzeczy, które można szybko przygotować w mikrofali, których przygotowanie nie zajmuje 5-10 minut, nie więcej, tak? W związku z tym odeszło gdzieś tam przyglądanie się, jakiego rodzaju jest to kuchnia, ile ma kalorii, liczyło się przede wszystkim to, żeby było szybko. Więc wracając do tej kuchni, jeszcze ja do dzisiaj pamiętam, jak mój ojciec przygotował mi kanapkę do szkoły, to było pół chleba, autentycznie pół chleba, przekrojone na pół i tam było wsadzony pomidor, ser i mortadela. <laughs> I spakował mi to i powiedział, że to jest kanapka do szkoły.
Nie, <laughs> to nie było dobre rozwiązanie. Od tego <laughs> czasu jednak trochę się pozmieniało. Mój tata pewnie już dzisiaj tego nie pamięta, ale tak faktycznie było. Natomiast kiedy robił smażone na patelni, czyli właśnie kiełbasa, różne rodzaje kiełbas, wędlin, mortadela i to wszystko w cebuli i to wszystko na patelni, ten aromat się utrzymywał w domu, to wszystko było bardzo ostre, bardzo pieprzne, bardzo takie wyraziste w smaku, ale to było fantastyczne. To jest taki smak, który ja pamiętam na przykład do dzisiaj. Natomiast w momencie, kiedy poszedłem na studia, zmieniłem miasto, poszedłem na studia, okazało się, że absolutnie nie potrafię gotować. To znaczy, tak jak się mówi o słoikach i bardzo słusznie, bierzcie najwięcej słoików, ile się da, bo pierwsze 2 lata mieszkania w innym mieście to jest życie na słoikach. To jest naprawdę coś, co jakby pozwala mieć taki w miarę swobodny umysł, czysty, nie przejmować się tym, że się opuściło rodzinny dom, bo gdzieś tam te emocje związane z domem są <laughs> zamknięte w tych słoikach z kapustą, z sałatką warzywną <laughs> i wszystkimi innymi rzeczami. Sprawia to ogromną frajdę i tym, którzy te słoiki szykują, i tym, którzy te słoiki konsumują. Natomiast bardzo szybko okazało się, że ja absolutnie gotować nie umiem. W związku z tym na studiach, praktycznie całe studia, mogę śmiało powiedzieć, przeżyłem na makaronie z sosem ze słoika. I to było jedyna rzecz, którą byłem w stanie przygotować. Mało tego, jakby podniosłem, wspiąłem się na wyżyny, jeżeli chodzi o sos ze słoika, bo dodawałem do niego na przykład pieczarki, dodawałem do niego paprykę, dodawałem do tego pokrojone parówki i w ten sposób ubogacałem <laughs> smak sosu ze słoika i z tym gotowym makaronem. No ale wiadomo, że nawet takie pyszności po jakimś czasie potrafią się znudzić. W związku z tym odwiedzałem również bary mleczne, które na szczęście cały czas funkcjonują. Drogie nie są, chociaż ja wiem, ten rok jest w ogóle jakby ten i poprzedni rok to jest w ogóle do wymazania, jeżeli chodzi o rzeczy związane z jedzeniem na mieście, z knajpami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, student bogaty nie był, nie jest i nigdy nie będzie. W związku z tym będzie się stołował właśnie w takich miejscach, które z jednej strony są tanie, z drugiej strony faktycznie są smaczne i powinny funkcjonować w każdym mieście w hurtowych ilościach. W sensie tego naprawdę powinno być sporo i to jest takie dobro narodowe, ale jednocześnie trzeba pamiętać, że tych studentów jest sporo w każdym mieście i te bary mleczne funkcjonują i funkcjonować powinny. To jest tak, tu będę strażnikiem barów mlecznych, to na pewno. Próbowałem kiedyś usmażyć rybę. Efekt był taki, że Ryba razem z patelnią wylądowała w koszu, ponieważ przywarła tak bardzo, że nie szło tego zdrapać, <laughs> nie można było z tym absolutnie nic zrobić. W związku z tym ryba z patelnią wylądowała w koszu na śmieci. I jeżeli sięgam pamięcią, to naprawdę oprócz zrobienia, to nie jest tak, że ja miałem jakieś dwie lewe ręce. Ja po prostu nigdy nie zajmowałem sobie głowy tym, jak przygotować jakieś rzeczy. Oczywiście dzwoniłem do mamy, pytałem, co należy po kolei zrobić, ale okazywało się, że łatwiej było jednak pierogi kupić i ugotować w domu, w sensie podgotować, tak. Łatwiej było zrobić ten makaron i sos ze słoika, niż uczyć się, jak te pierogi własnoręcznie robić. Nie było też zresztą ani warunków, ani czasu na to, chociaż nie, może inaczej. Warunki to były, bo mieszkałem w wynajmowanym mieszkaniu. Natomiast nie było absolutnie chęci do tego, żeby uczyć się gotować. W ogóle jakby nie widziałem siebie w roli kucharza i nie sprawiało mi to żadnej przyjemności. Nie liczyłem wtedy również kalorii, nie patrzyłem na to właściwie, co jem. Ten posiłek miał być szybko przygotowany, miał być sycący, miał być smaczny, natomiast nie sprawiało mi frajdy absolutnie to, że mogę go robić własnoręcznie albo eksperymentować w kuchni. Nic z tych rzeczy. <laughs> Więc jajecznica tak, makaron tak, rzeczy, które można kupić w pudełku, odgrzać tak, wszelkiego rodzaju kanapki i tak dalej. To jest jasna sprawa. Gotowany kurczak, tak, no bo to gdzieś tam można było łatwo zrobić. Natomiast pamiętam, że w momencie, kiedy na studiach już pracowałem, to wzbijaliśmy się również na wyżyny takiego podłego jedzenia. To znaczy do dzisiaj na przykład pamiętam, kiedy przygotowywaliśmy kanapki z serkiem topionym, białe pieczywo z serkiem topionym i na to pokrojone w kostkę parówki. <laughs> I to był posiłek, który miał nam zapewnić energię na cały dzień. To znaczy każdy dietetyk, który by dzisiaj to zobaczył, to by się złapał za głowę. Każdy zresztą, kto by dzisiaj to zobaczył, to by się złapał za głowę. Mało tego, słuchajcie, żeby nie było, ja coraz lepiej się przygotowuję, w sensie uczę się i poszukuję różnych więc rozwiązań, więc na przykład pani Ania Lewandowska jakby zobaczyła biały chleb z serkiem topionym i z parówką, to by się zapytała, w którą stronę to wszystko poszło. Owoce, warzywa jak najbardziej, <laughs> ale nie to. Więc dopiero z czasem odkrywałem, że można zrobić na przykład proste rzeczy, które będą smaczne, typu na przykład papryka faszerowana białym serem z dodatkiem czosnku, dodatkiem innych warzyw i można coś takiego zrobić. Więc naprawdę mając teraz 35 lat i robiąc własnoręcznie taki sernik, to widzę, że po prostu to jest jakby Everest moich umiejętności kulinarnych. I nie ukrywam, że gotowanie również w czasie pandemii, chyba też wiele osób odkryło takie talenty właśnie jak pieczenie chleba, jak robienie serników, czy robienie naleśników, czy jakichś tam innych rzeczy związanych z kuchnią. Odkrywa jakieś takie talenty, że Że to może sprawiać frajdę, że można zrobić rzeczy, które są zdrowe, które są niskokaloryczne, które są smaczne, że ten posiłek również jest ważny, że trzeba go celebrować, że on nie tylko dostarcza energii, ale dostarcza też pewnego rodzaju emocji. Więc kiedy sięgam właśnie pamięcią wstecz do tego, co kiedyś jadłem, a co jem teraz, to jest absolutnie niebo a ziemia. Też dlatego, że pamiętam, że kiedy bardzo dużo pracowałem, a pracowałem po 16-17 godzin, też zdarzały się takie sytuacje. To na przykład potrafiłem powiedzieć, jak smakuje każda kanapka w tym, wiecie, w tej burgerowni z łukami i w tej drugiej burgerowni bez łuków również, że jakby doskonale wiedziałem, jaki fast food w jakiej restauracji jest, jak smakuje, co nowego się pojawiło, jakie promocje są. Nie ukrywam, że ostatni raz w fast foodzie byłem z 1,5 roku temu, może 2 lata temu. Nie chcę skłamać, bo możliwe, że coś się wydarzyło jeszcze po drodze, ale tak, żeby świadomie pójść na burgera takiego, wiecie, typowego z fast foodu, to nie. Zdarzyło mi się oczywiście w tym czasie spróbować takiego z tym warzywnym mięsem, w sensie z tym mięsem roślinnym. Raczej tak z ciekawości niż dlatego, że nie wiem, że jakoś tak wyszło, ale wrócił mi ten smak z czasów dzieciństwa, kiedy na basenie była taka podła knajpa i mieszał się ten smak tego burgera z tym plastikowym, słodkim sosem i z tą wodą chlorowaną. To mniej więcej coś takiego mi wyszło tutaj. Natomiast nie ukrywam, nie był to też burger najwyższych lotów, więc wydaje mi się, że takie burgery również potrafią sprawić przyjemność. Może są fajnym uzupełnieniem diety, nie wiem, nie wnikam, natomiast moje doświadczenie, moje pierwsze skojarzenie to właśnie było takie czasy z knajpy na basenie. To takie doświadczenie moje. Natomiast pamiętam również, kiedy przeprowadzałem wywiad z panią dietetyk w telewizji i rozmawialiśmy na temat jedzenia w szpitalach. To były te czasy, kiedy wtedy to nam zajmowało głowę, nie to, co teraz się dzieje, tylko wtedy nam zajmowało głowę, jakiego rodzaju są to posiłki. I do dzisiaj pamiętam, kiedy na wizji zacząłem jeść bułkę z parówką. Zadałem pytanie, zacząłem jeść jako taki element entertainment rozrywkowy. Pani mi odpowiedziała dosłownie jednym zdaniem i ja utknąłem z tą bułką, z tą parówką w gębie i musiałem zadać kolejne pytanie. No i wyszło to tak, jak wyszło. Od tamtej pory już staram się jednak unikać takich sytuacji, więc dzisiaj również tego sernika jeść nie będę.
Może Państwo mają jakieś ciekawe doświadczenia a propos posiłków, czy to z czasów studiów, czy z młodości, a może teraz Państwo nauczyli się na przykład czegoś nowego gotować i chcielibyście się podzielić. To ja zapraszam, również od tego są komentarze, możemy sobie spokojnie na ten temat porozmawiać, może ktoś ma jakieś fajne przepisy, bo na przykład nie ukrywam, że kiedy wrzuciłem do internetu film na temat pieczenia chleba, to w komentarzach pojawił się wpis, że ten film potrafi odstraszyć wszystkich, którzy chcieliby kiedykolwiek upiec chleb. I naprawdę zrobiło mi się przykro. <laughs> Więc <laughs> będę starał się jednak unikać wrzucania takich przepisów, pokazywania, że ja się na tym znam, bo się na tym absolutnie nie znam. Natomiast nie ukrywam, że gotowanie potrafi sprawić frajdę. Bardziej gotującemu niż tym, którzy to jedzą, bo jedni wydłubują rodzynki, bo nie uważają, żeby w serniku powinny się znaleźć rodzynki i nie potrafią tym sernikiem nawet pluć. Zdarzały się takie przypadki w tym domu. Ale rozumiem, że nie wszystkim to musi smakować. Mnie smakuje bardzo, tak więc do zobaczenia. I zachęcam do tego, żeby albo żebyśmy się spotykali tutaj, w sensie widząc się, albo żebyśmy się spotykali słysząc się na Spotify'u, może na kolejnych platformach, a może Państwo mają jakąś tam inną sprawę, to również zapraszam do kontaktu. A na razie to tyle. Subskrybujcie, obserwujcie i dzielcie się w komentarzach, kto sernik z rodzynkami, a kto bez. Do zobaczenia. Dobra. Mówiłem, że wielkie te rodzynki.